Głównym składnikiem włosów jest białko, więc już widzimy, że dieta ma istotny wpływ na stan naszych włosów. Wszelkie niedobory białkowe, spowodowane na przykład restrykcyjnymi dietami, głodówkami, dietami sokowymi, nieumiejętnym odchudzaniem i wszystkimi sposobami żywienia, w których białko nie może być użyte na cele budulcowe, zostaje użyte na cele energetyczne, będzie powodowało niedobory białkowe, a co za tym idzie, może powodować łysienie. Do najbardziej istotnych składników diety, które wpływają na zapobieganie łysieniu, należą cynk i selen. Przy czym pamiętajmy, że zarówno niedobory cynku i selenu, jak i nadmiar w wyniku suplementacji będą u nas powodowały łysienie, więc nie stosujmy suplementów diety prewencyjnie, tylko na podstawie wyników badań z krwi i tylko w sytuacji, kiedy nie możemy uzupełnić niedoborów normalną, zbilansowaną dietą. I pamiętajmy, że nadmierna suplementacja cynkiem powoduje brak przyswajania żelaza oraz miedzi, co znowu negatywnie wpływa na stan naszych włosów i może powodować łysienie. Kolejnym elementem, który wpływa na zmniejszenie łysienia, są kwasy tłuszczowe omega-3, które stanowią element budowy błony komórkowej. Więc dobrze zbilansowana dieta, doborowa właśnie w te kwasy tłuszczowe, czyli tłuste ryby morskie, dobrej jakości oleje roślinne oraz orzechy, zmniejszy nam łysienie. Pamiętajmy również o konieczności suplementacji witaminy D, ponieważ w naszym klimacie nie możemy dostarczyć tej ilości witaminy D razem z dietą, a słońca mamy za mało, a niedobory witaminy D mają potwierdzoną korelację z łysieniem. Bardzo popularne suplementy na włosy zawierają w składzie biotynę, natomiast badania naukowe wykazały wielokrotnie, że po pierwsze w naszej populacji raczej nie ma niedoborów biotyny, ponieważ witamina ta występuje w bardzo wielu produktach spożywczych i bardzo łatwo jest ją uzupełnić. Jej suplementacja w żaden sposób nie zmniejsza nam łysienia. Więc podsumowując, jeżeli chcemy zadbać o stan naszych włosów i zmniejszyć łysienie, wystarczy stosować dobrze zbilansowaną dietę, na przykład śródziemnomorską, nierestrykcyjną, nie eliminować żadnych grup produktów, nie suplementować cynku oraz selenu, jeżeli nie mamy stwierdzonych niedoborów, których nie możemy uzupełnić dietą, natomiast koniecznie wprowadzić suplementację witaminą D i pamiętajmy, żeby dieta nasza była bogata w kwasy tłuszczowe omega-3.